Hello, Moto.
Zacznijmy od tego, że wideo nie jest sponsorowane, że ja tylko smartfony kupuję, więc nie będę Ci opowiadał jakichś cukierkowych bajek, tylko powiem, jak jest. Po pierwsze, pokrowiec nie chroni lenza, co jest jakimś nieporozumieniem. To po co ci ten pokrowiec na plecy, skoro on nie chroni właśnie najważniejszej rzeczy? Zobacz. <laughs> No ale możesz sobie kupić inny pokrowiec. Pokrowców jest dużo. Taka jest prawda. Po drugie, smartfon jest dość ciężki, dość długi. Ten przycisk zasilania jest na odpowiedni przynajmniej dla mojej ręki tutaj wysokości, ale już przyciski podgłaszania i ściszania są dość wysoko. Ostre bardzo krawędzie. Tak, no, trzyma się go pewnie przez te ostre krawędzie, ale jest taki troszkę nieprzyjemny w dłoni. Czuć go bardzo mocno, nie tak jak inne smartfony. Może zmiana pokrowca coś zmieni, jakieś bardziej zaokrąglone tutaj boczki, czy coś takiego. Oczywiście jest bardzo ściemniony w tej chwili. Gdybym go podjaśnił, no to jasność jest z niego niesamowita. Zobacz, kamera nie wyrabia. No, jakbym sobie zmienił tutaj w ustawieniach kamery, to wyrobiłoby, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby ci pokazać, jak jasny jest ten smartfon. Jest pierońsko jasny. Przypomina, przypomina mi się iPhone czternaście Pro. Albo nawet wyżej. Chociaż on pewnie nie ma tyle nitów, nawet nie sprawdzałem, ale jest wystarczająco jasny do każdego pomieszczenia. Audio. Wejdźmy sobie w Not now, please. Audio i włączmy. Dolby Atmos. Możesz cuda robić tutaj z tymi głośnikami wbudowanymi, jak i na słuchawkach. No, jeden z najbardziej rozwiniętych tutaj systemów audio w smartfonie i grają bardzo głośno. Po, po najnowszej aktualizacji, którą zrobiłem parę godzin temu, grają jeszcze głośniej. Jestem zaskoczony tym bardzo. Jest to poziom głośności Galaxy S dwadzieścia dwa Ultra lub Note'a dwadzieścia. Bardziej w Note'a dwadzieścia Ultra. To był jeden z najgłośniejszych smartfonów i one są bardzo głośne, grają czysto. Chociaż przy najwyższych ustawieniach, gdzie już wystawimy tak go już na maksa, pod, podgłosimy, czasami mam wrażenie, że wkradają się małe tutaj zniekształcenia, ale bardzo małe. Pamiętajmy, to są małe głośniki.
Jaką tu ma moc? Szybko tutaj wejdziemy w moc. Nie chciałbym tutaj przynudzać za bardzo i opowiadać Ci bajek, które są po prostu opłacone przez producenta. Ja tutaj mówię, jak jest tysiąc trzysta dziesięć, cztery tysiące dwieście trzynaście. Jest to bardzo dobry wynik, wynik na poziomie flagowca single core. Większość flagowców z tym procesorem właśnie mają um, podobne wyniki, niektóre mają mniejsze, także jest tutaj czołówka, jeśli chodzi o single. Multi też jest w tym wyższym tutaj um, progu. Niektóre mają po trzy tysiące sześćset, niektóre mają nawet pięć tysięcy. Ten ma cztery tysiące dwieście, jest wyżej. Okej, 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 ale jest jeszcze jeden benchmark, którego nikt nigdy nie pokazuje, a myślę, że jest bardzo ważny, nawet chyba ważniejszy niż sam procesor, a jest to odczyt. Odczyt internal memory tysiąc dwieście czterdzieści jeden i zapisz dwieście sześćdziesiąt osiem. Jak podłączyłem go pod U S B do komputera i przenosiłem wideo z niego nagrane w osiem K, szybciutko, tak było, muszę, musiałem strzelić. Tak szybko przeniósł, że byłem w szoku. Jak to możliwe, że on taką ma szybko odczyt przez U S B? No, petarda. Chyba szybszego nie miałem experience tutaj, jeśli chodzi o przenoszenie plików. Zadowolony jestem bardzo z tego. To już zostało powiedziane, no ale co to ma wspólnego z czymkolwiek, skoro y, gdzie możemy uświadczyć tą moc? No właśnie, na przykład w grze Call of Duty. Zagramy sobie? Myślę, że sobie zagramy. I tu jest jeszcze taka dodatkowa opcja, która pokaże Ci, yy, możesz sobie yy, wyłączyć telefon, znaczy rozmowy, nie mówię, wiesz, że ktoś do Ciebie dzwoni, tylko wyłączysz. Zablokować notyfikacje, locked mode, screenshot, wysoki performance, czyli procesor dawał radę, screen recording oczywiście, analyze la acoustic light, to, co to jest? Takie, takie światełko nam się pokazało. No dobra. Możesz się podzielić tutaj screenshot, F P S-y może pokazywać. I tu jest dużo, dużo różnych funkcji. Fajne jest to, że podczas nagrywania możesz sobie włączyć kamerę. Widzisz? Tutaj w tym małym okienku jest przednia kamera i to jest bardzo fajne. Ty, ale jest gładko, patrz. Gładziutko, jak na iPhone'ie. Petarda.
Target down. Sniper down.
Chciałbyś marzenia.
Contact with enemy.
Ładnie chodzi, jaki dźwięk jest fajny.
Sniper Sentry gun ready for deployment.
Enemy contact.
Enemy U A V spotted.
Target down! Target's in sight! I got shot!
Z tyłu, z tyłu, z tyłu. Przoduj, przoduj.
U A V online.
Cieniutko.
Target's in sight. Target down.
Z tyłu, z tyłu też.
Enemy in sight.
Hostile sentry gun in your A O. Heads up, team. Enemy U A V spotted.
Friendly nuke is ready.
Atomówkę już mam, ale nie będę jej, jej puszczał z tego względu, że wolę sobie tak pograć, a atomówka tylko skróci, skróci gameplay. Ta, tarent tam był, tam była taka, taki tarent, który mnie rozwalił i nie zauważyłem go. O, o taki jak ten, no. Nie, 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 dobra, dobra, dobra.
Friendly airstrike incoming.
Błąd. Ale już, już dobra, nie, nie będzie.
Enemy contact!
Chciałem dać to.
Sentry gun deployed.
Target down!
Sentry gun ready to deploy. Airstrike is ready.
Enemy in sight! Reloading!
Przodu.
Target's in sight!
Enemy U A V spotted. Our sentry gun has been destroyed. Be advised, hostile sentry gun spotted.
Gdzie?
Contact with enemy.
Be advised, hostile stealth chopper inbound. Sentry gun deployed.
Ajajajajajajajajaj. Rozwalili mnie. No trudno. Dawaj ich tutaj.
Objective almost complete. Keep it up.
Z tyłu, z tyłu. Nie? Z przodu?
Tango down! Enemy in sight!
Wygraliśmy? Ale się fajnie gra. Sorry, że tak długo, ale ledwo się nam udało wy wygrać. Które mamy miejsce? Pierwsze? Ja bym miał pierwszego miejsca. Ja? Pierwsze miejsce, proszę bardzo. Great success.
Nice work. Well done.
Number one. Dobra. Granie, granie, tak jak widzimy, jest fantastyczne. Co dużo wiedzieć. No, no, number one. No i teraz zajmiemy się kamerą. A kamera ma kilka fajnych tutaj bajerów. Jest slow motion, jest wideo, aczkolwiek dla mnie jako osoby, która lubi nagrywać w szerokim kącie, ten smartfon w cztery K, jak sobie wyglądamy w cztery K, no jak widzicie, nie ma możliwości nagrywania w szerokim kącie lub w telefoto. Ewentualnie można w makro, które jest bardzo fajne. No niestety. Widzicie? O, teraz. Dopiero jak sobie przejdziemy tutaj, widzisz, musimy wy- wyłączyć i teraz możemy podczas nagrywania, przepraszam, nie, od, nie z makro. Podczas nagrywania możemy przechodzić w każdy tryb. Fajnie. Nie, nie można przejść przednią kamerę, która jest y, też bardzo fajna, y, z tego względu, że jest w bardzo wysokiej rozdzielczości cztery K, a w trybie foto ilość pikseli jest bardzo duża. czterdzieści siedem aż pikseli w, w przedniej kamerze, no to jest coś konkretnego, jakby nie było. Jest i, i, i video stabilization. O, wyłączono miałem, no to nie potrzeba. Jest i tak, taka jest dobra stabilizacja, że jeszcze dodatkowo jest niepotrzebna. H D R dziesięć i tak dalej. Tak. Ale pamiętajmy, że jest to smartfon dedykowany raczej do nagrywania makro. Tak. Yy, nawet w dwustu megapikselach, żeby tak właśnie tutaj, nie dwieście megapikseli, to widzisz ten... No nie jest to tak jak w Xiaomi. W Xiaomi było to jednak lepiej rozwiązane. Zobacz, nie, nie ma tej ostrości takiej. Dla ludzi, którzy szukają smartfona, który zrobi im piękne makro, no, lubię fotografować jakieś małe tam robaczki, czy tam jakieś inne takie duperelki, no to to jest ten smartfon dla Ciebie. Pokażę troszkę sampli, zobaczysz sobie.
Z przodu, no dobrze wygląda. Powiem Ci, że e, jestem zaskoczony. Ja komentuję to, co widzę na smartfonie. No wow, pięknie. Audio też dobre. Dolby Atmos. A jest ciemno tutaj. Tu latarnia jest taka jedna na krzyż. Dobrze.
Dual capture, czyli em, podwójne złapanie. No, dual video. O, mogę dać gdziekolwiek chcę? Mogę. W jakiej to jeszcze rozdzielczości? Cholera wie, nie ma informacji na smartfonie. Chyba Full H D. Mogę to sobie w jakiś sposób powiększyć? A, zooma mogę zrobić, okej. Dobra. No jest to dziwne. Ale prawdziwe.
Czego dowiedzieliśmy się z tej recenzji? Pokrowiec nie chroni kamery, przyciski podgłaszania są za wysoko, zasilania w dobrym miejscu, piękny ekran, wspaniałe audio, bateria trzyma bardzo dobrze, ciężko powiedzieć, jestem za krótko tutaj, ale podczas moich testów bardzo dobrze się spisywała, dużo lepiej niż u konkurencji. Ładuje się również szybko, w zasięgu tam dwudziestu do trzydziestu minut, myślę, że trzydziestu bardziej. Nie przegrzewa się, co jest bardzo ważne. Bardzo wysoki wynik w benchmarkach, jak i w odczycie, e, pamięci wewnętrznej, to mi się podoba. Nic tutaj się nie wiesza, nic nie laguje. Pięknie nagrywa gry, wspaniałe mikrofony, dedykowany głównie dla ludzi, którzy robią makro. No i myślę, że taka ilość informacji, em, jest wystarczająca. Jeśli czegoś tutaj zabrakło, dajcie znać. W L T E, em, jest dostępne. No, muszę Wam powiedzieć, e, że smartfon jest zacny, mnie się podoba, aczkolwiek, e, ja używam smartfonu do czegoś innego, więc no, nie jest on dla mnie. I myślę, że dużo się dowiedziałeś o tym, y, smartfonie, gdzie oglądając innych recenzentów, niestety oni dużo pierdzielą. O, ładnie. Dużo pierdzielą, tutaj nawet po-, potwierdził i nic naprawdę się później nie dowiesz. Nie znasz odczytów, nie wiesz nic. Tutaj chyba wszystko powiedziałem. Jeśli czegoś brakuje, jakiegoś benchmarku, jakiejś informacji, dajcie znać w komentarzu w następnym smartfonie. Spróbujemy to właśnie technicznie, mm, pokazać. Wszystko. A, i storage może jeszcze. Proszę bardzo. No już całego zawaliłem. No, ale to już jest po użytku, tak, tak. Ja szybko zawalam, zobacz. No, sto dwadzieścia osiem giga to, to nie dla mnie. Nie, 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 nie dla mnie, nie dla mnie. No. Ale chodzi pięknie. Dobra, no to tyle na dzisiaj, moi kochani. Historia prawdziwa. Smartfon zacny, aczkolwiek za cztery tysiące złotych, no jest duży wybór mm, smartfonów. Szczególnie gdy idzie czarny piątek i, i będzie, będzie w czym wybierać, można tak powiedzieć. Pozdrawiam i polecam.